Cześć, jestem Foxy Pirate Fox. Dzisiaj sobie zagramy w Counter-Strike Global Offensive i otworzymy moją pierwszą skrzynkę z naklejkami z okazji ferii. Ciekawe naklejki, dobra. Ale mi coś drogiego wypadło. U, spoko, może być. Naklejka, cios w plecy. Będzie na akacza. Nie no, fajna. Liczę na coś lepszego, no ale to też może być. To był opening pierwszej skrzynki z naklejkami z okazji ferii. Ja byłem Foxy Pirate. Cześć. A dobra, jeszcze jedna skrzynka, czym zaszkodzi? Przecież zaczynają się ferie. A przy... przydałaby się naklejka taka. Szpan. Naklejka nowy szeryf. Ale jak ta naklejka bag kosztowała sześćdziesiąt centów, <laughs> a ona jest ostatnia, no to czemu by nie? Jakaś dobra. Burn them all. Spalmy ich. Uuu. Fajna. Jeszcze by się tylko jedna przydała, no ale hajsu nie ma. Hajsu nie ma. A tak trochę zaszaleliśmy z tymi skrzynkami. Hmm, no dobra. Kolejny opening. To będą już nasze skrzynki Phoenix, eSport i Breakout. Hmm. Fajne, naprawdę fajne. Więc to był Foxy Pirate, to był opening już kolejnej skrzynki, a kto bogatemu zabroni? Ferie to ferie. Zdarzają się tylko raz w roku.